Cześć i witajcie, z tej strony Psiakowy. Ten odcinek nagrywam właśnie pierwszego dnia 2021, tak samo jak ten. No ale nieważne. I tak, no nie wiem o co... Ogólnie nie wiem, co nagrywać, bo miała być nowa gra na 220 subskrypcji, ale mam 219, jednej brakuje. 220 było, więc już powinna być nowa gra, ale no poszukam jeszcze jakiejś. Właśnie tylko nie wiem, co nagrywać za bardzo. Bo jak widzicie, nagrałem Roblox, ma 77 wyświetleń, no to nie wiem, czy nagrywać taki Roblox, czy co, bo nie wiem po prostu. Na ten moment Fortnite ma 3 wyświetlenia, gdzie pokazuję moją szafkę. No nie wiem. Nie wiem po prostu, co nagrywać. Napiszcie w komentarzu, co mam nagrać, ale no z tego, co wiem, no to nikt na pewno nie napisze, co mam nagrać, więc z tego filmu i tak się nic nie dowiem, ale tylko tak pytam. Bo na serio nie wiem, co nagrać. Czy ma to być Roblox, jakakolwiek gra niepłatna. Fortnite, nie wiem, Fortnite, Roblox, Pokémon Go, Blockstar Planet. No nie wiem właśnie. Więc napiszcie w komentarzach, bo nie wiem. I to by było na tyle. Napiszcie tylko w komentarzach, co chcecie widzieć na moim kanale. No więc co, no tyle, pa.